W końcu to zrobiłem. Nikt z was we mnie nie wierzył, ale w końcu mi się udało.
Naprawdę? Znalazłeś w końcu pracę? Jestem z ciebie dumny.
Pracę? Co ty gadasz? Bezrobocie to życie. Mówię o dziewczynie. Nareszcie mam dziewczynę.
Czekaj, czekaj. Jakim cudem ci się to udało?
Bardzo śmieszne. Idealnie do siebie pasujemy. Jest moją bratnią duszą.
Dobra, chcę ją poznać w realu. Jestem wolny cały tydzień. Zaplanuj na kiedyś spotkanie. Powiem o tobie same dobre rzeczy. Że pożyczyłeś mi dziesięć tysięcy. I nie byłeś zły, jak rozbiłem twojego Mercedesa. Zakocha się w tobie jeszcze bardziej.
Nie damy rady. Ona jest trochę wstydliwa, więc nie będę jej stresować. Jak będzie gotowa, to wtedy się spotkamy, okej?
Słabą wymówkę wymyśliłeś, ale niech będzie. Jak się nie spotkamy, to wyślij chociaż jakieś wasze wspólne zdjęcie. Jak się na przykład przytulacie. Każda para ma takie.
Ona nie lubi zdjęć. Wolimy żyć chwilą i nie zajmować się głupotami.
Rozumiem, nie chcesz jej pokazać, bo jest brzydka.
Nieprawda. Ona jest najpiękniejszą dziewczyną, jaką znam. Znaczy w sumie nie do końca znam.
Czekaj, jak to jej nie znasz? Przecież jest twoją dziewczyną. O co tu w ogóle chodzi?
No, w sensie nie jest jeszcze moją dziewczyną, ale niedługo będzie. Od czasu, gdy zobaczyłem ją w sklepie. Jak kupowała gruszki, wiedziałem, że jesteśmy sobie przeznaczeni, bo też lubię gruszki. Potem śledziłem ją do domu i teraz codziennie patrzę, jak wszystko robi. Chodzi do szkoły, je coś, śpi, wszystko. Pasujemy do siebie idealnie. Zbieram się, żeby zagadać. I jak się uda? Nikt nas nie rozdzieli. Jesteś? Michał? Czekaj, czemu policja jest pod moim domem?